Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack, słuchajcie, kolejny odcinek Wiedźmina. Zostawiłem zbroję w tym miejscu, bo bardzo ciężka. O, nie ma żadnych miksturek. No to kimonko. Delikatne, godzinkę. A zbroja jest? Jest. No i dobra, tu jest znak zapytania, zobaczymy, co to jest takiego. Jakaś budowla. Kolejne miejsce mocy. Nie no.
Mm, magia to miejsce mocy.
Dobra, elegancja. A co to za budowla jest? Jakiś taki bożek. No elegancko. Niedługo będzie trzeba punkciki wydać. Dobra. Dawaj płotka. Został nam jeden znak zapytania. Ostatni. A znajduje się on tutaj, tak? Jeszcze jeden tu. No niestety trzeba będzie jakoś go tam... Dobra. O kurde. Cięcie, cięcie, cięcie. Many, many poleciało kasiorka w tym momencie. No, mam nadzieję, że... Pozdrawiam serdecznie ciebie i słodziaka Diego. Kwota trzydzieści złotych. Bardzo serdecznie dziękuję. Teraz przez chwilę muszę nic nie mówić, bo zazwyczaj jak widzę przerwę na filmie w mojej, w mojej gadce, to wiem, że coś się yy, dzieje, także dziesięć sekund ciszy. Ok, tyle wystarczy, także dzięki serdeczne. Tajemniczy darczyńco.
Lecimy.
Służymy tej, która jest dziewicą, matką i staruchą.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek.
Odpocznij.
To jest zawsze ciekawe. Dziewica matka. To tu ma być. Dobra. Jest jakieś jeziorko. O kurka, wielkolud!
Wolniej.
Walka z wielkoludem będzie. Będzie walka z wielkoludem, znak Ard. A co to by się stało? No? No ten cyklop coś mnie nie chce chyba atakować, co? Chce. A, ma to go zaraz. O kurka, co mu się stało? No dobra. <laughs> Jak się zaraz wnerwię, to zrobię tak. I koniec kurka latania.
Ale jak tu się wchodzi po ten skarb? O, z tej strony. No. Jest skarb. Uwaga. No, coś tam było. Teraz dzida i sprzedać to wszystko. Ale zobaczcie, jaka tu graficzka jest, kurde. Super. To jest dokładnie takiej jakości grafika jak w grach korytarzowych. A teraz, moi drodzy, tu jest taka plaża, ale teraz to ja chcę dostać się w takie miejsce, żebym mógł... O Boże, to to jest? Nie.
Blady jesteś. Też wczoraj popiłeś?
Bo tu kowal jest, ale on mi kasiory dobrej nie da. Gdzie jest to? Udajemy się do... chyba Oxenfurtu albo Novigradu, zobaczymy.
Jesteś pewien, że to był nilfgaardzki dromon?
Wow, ale fajny miecz!
No. Aha, nie mogę, zapomniałem. Czy mogę? Mogę z przeciążeniem? Hmm. Chyba mogę. Dobra, gdzie jest mój kowal? To jest sprzedawca. Kowal jest tu. Czyli tu.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa. Klątwę należało zdjąć, więc Geralt zabrał Umę w miejsce, w którym żyli najwięksi specjaliści od złych uroków, do wiedźmińskiej twierdzy Kaer Morhen.
Dobra, mam nadzieję, że kowal będzie miał kasiorę, bo jak nie, to ciężka sprawa. To jeszcze do Oxenfurtu może pojedziemy.
Dawno mnie nie było w Novigradzie. Ciekawe, co tam się pozmieniało. Jaskier, ciekawe, jak tam prosperuje. O! Na wyspach słoneczko, a tutaj...
Cóż zrobić?
Wolniej. Jakże się służy to niski koronie?
Tego lada, upadek obyczajów, zgnilizna
Uuu.
No, mam sprzęty. Kurka, mam nadzieję, że utargowałeś kasiory dużo.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. Czym mogę ci pomóc?
Pokaż mi swoje towary.
Dwa tysiące, no, mogło być gorzej. Sprzedam ci to za dwieście. To ci sprzedam za sto. Dobra, czyli tyle na razie uzbierałem. Te miecze to mam ich kilka, także... Ale co jeszcze tyle waży u mnie? No dobra.
Bywaj.
No.
No, dalej, nie wstydź się. U mnie znajdziesz wszystko, czego ci trzeba.
Właściwie to sprzedane rzeczy.
W kasztelu w Rońce też można sprzedawać. Dobra. To co? Jeszcze wracamy, bo to jest drugi odcinek dzisiaj nagrywany. Więc wracamy jeszcze zrobić ostatni znak zapytania na tamtej wysepce.
Jakżeś odkrył, że to miejski koroner?
Dobra. No, główny kontynent sobie zostawię. To po Kaer Morhen później tutaj przyjadę, bo tu dużo znaków zapytania. A tymczasem zostało nam... Tutaj nam został jeden, ostatni.
Długie poszukiwania Ciri doprowadziły Geralta do wniosku, że kluczem do znalezienia dziewczyny jest Uma, najbrzydszy człowiek na świecie, na którym ciążyła tajemnicza klątwa. Klątwę należało zdjąć, więc Geralt zabrał Umę w miejsce, w którym żyli najwięksi specjaliści od złych uroków, do wiedźmińskiej twierdzy Kaer Morhen.
Muszę też zobaczyć, czy nie mam jakichś takich skór albo czegoś takiego ciężkiego, bo coś za dużo waży ten mój ekwipunek. No dobra. Czyli ostatni znak zapytania jest tutaj. Nie wiem, jak stoimy z czasem. Jeszcze stoimy dobrze, czyli jeszcze mogę się udać na tą wyspę. A nie, nie na tą, tylko na tą. Tu jest raz, dwa, trzy. Ale nie ma portu, ale lipa. Jak ja teraz mam tam pójść? Czy tędy? I portki mam czerwone. O, tu znowu te szkarady. Siedlisko potworów. Ale kurczę, gdzie? Niby siedlisko potworów, ale ja nie widzę. O, tu! Czyli wybrzeżem trzeba dojść.
No to ładnie. O, tu jest. A tu będziemy bić się. No, jeszcze zostało jedno latadło. I tak ma być. Jeszcze. Dobra, wszystko pozbierane. Więc wchodzimy do siedliska potworów. Oby było tego warte. Jest jakiś posąg. Sobie pantalony naprawię. O, to... <coughs> Hmm. Nie rozumiem. Tu jest jakaś wajcha. A tu co jest? Jakieś przejście. Kurka wodna, jest kolejna wajcha, ale jaja. I tu chyba jest wejście. No, czyli mamy zagadkę. Dobra, kto by pomyślał, że tu znak zapytania będzie... Tylko o co chodzi? Jak tu użyję, to co się stanie?
Um, dobra, obracają się te rzeźby. Tylko nie wiem, czy tutaj... Może to jakieś zadanie jest inne. Dobra, jest ta rzeźba, się, która tu się obraca. Zaraz zobaczymy. Ta się obraca. No i co? Kompletnie nie wiem, co dalej. Ta też się obraca niby. O kurcze! O kurka wodna. Mhm, czyli to jest tu. Nie. Żebym to ja wiedział, o co chodzi, jak ustawić te rzeźby. Coś mi się wydaje, że tu jakieś zadanie jest związane z tym. Nie wiem, czy jakimś znakiem mam je potraktować. Raczej nie. Nie, nie wiem, o co tu chodzi, jak je trzeba ustawić. No właśnie, podpowiedzi nie było, ponieważ tutaj zupełnie przypadkiem przyszedłem.
Ale teraz coś tu się zapala. No dobra, ustawmy wszystkie, żeby takie dziwne rzeczy się robiły, nie wiem. Żeby nie były czerwone. Ustawmy. Jest czerwona. O! No dobra, teraz tą. Tylko że coś tu trzeba będzie pewnie zrobić, a ja nie będę wiedział co. Aha. Czyli takie nic właściwie. Kurka, tu może być coś groźnego, a to co to jest? Jakiś straszliwy stwór może tu być. Tu można zniszczyć ścianę. Tędy pewnie też można wejść. Tu będzie ta rzeźba. Dokładnie. No, czyli tu coś będzie. Jest skrzynia. No dobra. Jest jakiś miecz.
Obrażenia plus osiem. piętnaście do obrażeń od ognia. O, fajne. I dwanaście procent szansa na podpalenie. Bardzo fajna. Jaki to jest miecz? Srebrny. A co ty masz? <clears throat> Do znaku premia przy trafieniu krytycznym. To dobre. Ale weźmiemy go. No, czyli ostatni znak zapytania wiązał się z trzema schematami aż. Dobra. Uciekam. To jest prawdopodobnie koniec tego odcinka i udajemy się na s-, udajemy się do Kaer Morhen w następnym odcinku. Już będzie fabuła. Wiesiu, no. Także, moi drodzy, żegnam się z wami. Do usłyszenia.